Co się dzisiaj dzieje z naszym rolnictwem, to każdy wie. Nie wiem, czy słyszeliście, ale z Ukrainy do Polski, ale też i przez Polskę przejeżdżają tysiące tirów, ciężarówek z drobiem i z nabiałem, który jest dużo, dużo tańszy niż polski. Wiecie dlaczego? Bo nie muszą przestrzegać norm. Tak jak państwa Unii Europejskiej Polska musi przestrzegać norm, tak Ukraina nie musi tych norm przestrzegać. No i jak tutaj konkurować dzisiaj? Jak polski rolnik ma konkurować z ukraińskim, który nie musi przestrzegać norm i może puszczać w świat, co mu się żywnie podoba? Także my nawet nie wiemy, co, jaki produkt dostajemy. I drób zamiast być za dwadzieścia dziewięć jest za dwadzieścia. Tylko wiecie, do czego to doprowadzi. W perspektywie kilkunastu miesięcy do całkowitego wyniszczenia polskiego rolnictwa. Czyli dojdzie do takiej sytuacji, tak jak i z węglem, że już praktycznie za chwilę będziemy kupować wszystko pięć albo dziesięć razy droższe. Widzieliście, co się działo z węglem, jak zabrakło czternastu milionów ton. Bo już nie jesteśmy w stanie nawet wydobyć tylu ton, żeby zaspokoić swoje potrzeby. Dlatego to, co my, moi drodzy, będziemy chcieli rekomendować, to przede wszystkim wprowadzenie prawdziwego, wolnego rynku dla lokalnych producentów żywności. Czyli jeżeli masz swoje gospodarstwo, masz swój punkt handlowy, w którym chcesz sprzedawać żywność, oczywiście jest sanepid, który musi to zweryfikować, ale na normalnych zasadach, zdrowych normach, nie wyśrubowanych przez Unię Europejską właśnie po to, żeby niszczyć polskiego rolnika na rzecz kon-, na rzecz koncernów. Bo to o to chodzi, moi drodzy. Więc chcielibyśmy, żeby ten Polak mógł sobie wybrać albo swojska żywność zdrowa od polskiego rolnika, albo ta z marketu, gdzie jest pięćdziesiąt pozycji E. Chemia na chemii. Więc każdy może sobie wybrać. A dzisiaj jest tak, że nam się narzuca, że my mamy swoją żywność, swoje mięso, a do nas z Francji przyjeżdża coś, co jest, ma więcej chemii niż mięsa. I ma, wiecie, kilkadziesiąt pozycji E, E, E. E to nie znaczy eko, tylko to znaczy chemia. E, moi drodzy, zobaczcie, kolejna bardzo ważna rzecz. Wprowadzenie pojęcia zboże zewnętrzne, bo dzisiaj rząd polski wprowadził taki termin zboże techniczne. Z Ukrainy wjeżdża do Polski zboże techniczne, które znowu nie może być badane, bo nie ma przepisu na to, żeby mogło być badane. Więc wjeżdża sobie, oczywiście jest tańsze, zrzucane na ziemię, przerzucane na inny samochód i już się staje zbożem paszowym. Tak się to dzisiaj, moi drodzy, robi. I tak się eliminuje polskiego rolnika. Więc to, co chcielibyśmy, moi drodzy, zrobić, to przede wszystkim wprowadzić rolnictwo na model szwajcarski. Wiecie, jak to w Szwajcarii wygląda? W Szwajcarii wygląda to tak, że najpierw rząd musi zakupić towar od ich rolników szwajcarskich, a jak już brakuje, to wtedy może się zaspokajać żywnością z zewnątrz.
I to ma, i to ma, moi drodzy, sens. No po co my mamy te polskie rolnictwo? Po to, żeby brać z Francji, z Ukrainy, z innych państw, a wyniszczać naszych polskich rolników? No to jest paranoja. I my się temu przyglądamy, bo się cieszymy, bo mamy o pięć złotych taniej. Dzisiaj mamy pięć złotych taniej, ale za półtora roku, jak już nie będzie polskiego rolnictwa, będziemy mieli dziesięć razy drożej. Bo to o to chodzi. To jest to samo, co z węglem. Zobaczcie, my już nie jesteśmy w stanie zaspokoić swoich potrzeb, musimy kupować węgiel z Kolumbii trzy razy droższy, albo już nawet pięć razy droższy. O to chodzi właśnie, żebyśmy stali się całkowicie zależni od Zachodu. Lokalna żywność od polskich producentów jako profilaktyka zdrowia obywateli. Ja wam powiem, że ja osobiście wolałbym kupić, zresztą my szukamy na Śląsku takich punktów, gdzie możemy z Podkarpacia, czy z różnych tutaj okolic, czy nawet od was, tam gdzie jest to rolnictwo jeszcze do, w miarę, w miarę jakoś funkcjonuje, żeby kupować zdrową żywność. Ja wolę zapłacić troszkę więcej, ale kupić normalną szynkę, normalną kiełbasę, normalne warzywa, nie te marketowe. My nie wiemy, że, zobaczcie, wiele osób w miastach nie ma świadomości, że jak jest pomidor, jabłko z, z dziurkami, nie jest taki piękny, bajkowy, to znaczy, że jest naturalny. A ten, który jest taki idealny, co nam się tak podoba, to tam jest tyle chemii, że sobie sprawy nie zdajemy. I ludzie nie mają świadomości, się cieszą, że mają przepiękne pomidory. No ale wiemy, jak one są, jak one dojrzewają. To jest taka też dość istotna rzecz, wprowadzenie jasnych i prostych oznaczeń pochodzenia danego produktu w Układzie Narodowym. Czyli jeżeli kupujemy produkty, na samym przodzie, na górze musi być też etykieta, czy to jest francuski produkt, niemiecki, polski, niby gdzie, gdzie niegdzie to jest, ale to musi po prostu obligatoryjnie już zafunkcjonować. I teraz kolejna ważna rzecz. Zobaczcie, mówi nam się, że musimy walczyć z C O dwa, bo jest ocieplenie klimatu. No to my dajemy rozwiązanie. Promocja lokalnych łańcuchów dostaw. Jeżeli mamy wasz region i mamy tutaj rolnictwo, to dlaczego ten rolnik nie może dowozić tutaj, w waszym regionie, tak naprawdę ograniczając tą emisję tych spalin z samochodów, gdzie my z Francji, z Hiszpanii, z różnych zakątków świata tirami to wieziemy dwa i pół tysiąca kilometrów. To, to jest dopiero zanieczyszczenie klimatu. I zobaczcie, i nam się mówi, a robi się coś zupełnie innego. Więc my chcielibyśmy wykorzystać właśnie te lokalne łańcuchy dostaw jako gwarancję jakości oraz stabilnych cen. Jak my damy swobodę działania polskiemu rolnikowi, to on się rozwinie. Wiecie doskonale, że sto sześćdziesiąt hodowli małych trzód, trzody chlewnej upada dziennie dzisiaj. Największy potentat, z tego co słyszałem teraz w Rzeszowie, producent drobiu upada. Ta firma upada. Dlaczego? No właśnie dlatego, że dopuszcza się inne rynki, które są tańsze, które nie muszą spełniać tych norm, co my. Więc to trzeba, moi drodzy, uzdrowić. W T V N, w Polsacie, w T V P tego się nie usłyszy. Tam się, tam się widzi tylko Morawieckiego, który jeździ, który każdy ma przygotowaną karteczkę z pytaniem, a jak się wkradnie ktoś, kto zada niekontrolowane pytanie, to jest problem.
My czegoś takiego nie robimy tutaj. My mamy otwarte spotkania, każdy może zapytać, o co chce. Ale jak są spotkania, spotkania z Kaczyńskim, to tam są przygotowane pytania, tam nie ma przypadkowych pytań. To jest paranoja w ogóle, jakie to jest wszystko wyreżyserowane i obłudne, moi drodzy. Tak, możemy dalej przejechać. Moi drodzy, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, czyli to, co jest dla nas najważniejsze, żeby dać swobodę działania rolnikom, żeby jeżeli chcą prowadzić rolnictwo, zobaczcie, jak jest z kurami. Okazuje się, że ponoć się wycofują z tego, ale y, miało być tak, że jak kupisz nawet jedną, dwie kury, musisz to zarejestrować. Bo jak nie zarejestrujesz, to co?
Kolczyki powinny mieć.
Tak. I teraz, a co się, a powiedzcie mi, a co się stanie, jak zabijesz kurę niehumanitarnie? No pójdziesz siedzieć. Ale do dwunastego tygodnia ci proponują, że możesz zabić dziecko. Rozumiecie to? Jaka jest paranoja dzisiaj? Kurkę zabijesz niehumanitarnie, to dostaniesz wyrok. Ale dziecko do dwunastego tygodnia to sobie możesz zabić po prostu tak. Zobaczcie, jak świat stanął do góry nogami. Gdzie my...
Lub ryby przed Bożym Narodzeniem, to samo też.
Dokładnie.
Jak się ta karpie też któraś z tych celebrytek tak mocno gardłowała, że zabijamy ryby w sposób niehumanitarny.
Tak. Tak, tak, tak. Ale dzieci...
Ale mam pytanie teraz przy okazji, nie już do tych zabijania tych dzieci, nie? Do dwunastego tygodnia. Czy w chwili obecnej jest przepis prawa, który mówi albo zezwala na coś takiego, na, na ten proceder? Bo pan przed chwilą powiedział.
Nie, ja mówię teraz o... Ja, nie, ja mówię teraz o tym, że chce Platforma to wprowadzić, jak wygra wybory.
No.
To, to powiedziałem teraz.
Partie lewicowe plus Platforma takie, taki cel sobie wytyczyły, nie?
Mhm.
No ale w chwili obecnej jakoś tego zagadnienia, no po prostu można powiedzieć, że nie ma, nie?
No, jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma.